Siemano, dzisiaj wstawiam tylko trening, ponieważ wyszedł on długi, a też nie chcę Was zanudzać. Jak możecie zauważyć, trening rozpocząłem od takiej rozgrzewki na koncentrację w postaci zabawy piłeczkami. Jest to, myślę, dobry pomysł, ponieważ nie dość, że muszę się skupiać na technice, to jeszcze, aby sobie niczego złego nie zrobić, jeśli chodzi o kolano. I tak to wyglądało. I możecie zauważyć, że dzisiaj wykonywałem inny zestaw dotknięć, tym razem od Jacka Blake'a, a nie od Michaela Cunninghama. Przez cały czas zresztą wykonywałem ten zestaw od <laughs> wakacji, więc po prostu już tym wszystkim żygałem, więc chciałem, chciałem też wykonać co innego. I polegał ten zestaw na tym, że bardziej był taki, taki bardziej, można powiedzieć, ruchowy, ponieważ kiedy wykonywałem tamten zestaw, to stałem tak przez cały czas w miejscu, a tutaj to już bardziej się poruszałem. I powiem tak, że wcześniej, przed, czyli przed kontuzją, to też właśnie nie robiłem tego w taki sposób, że wykonywałem zwód po zwodzie, tylko zazwyczaj dokładałem do tego jakiś slalom, bądź jeszcze tam jakiś taki dribbling przed tym wszystkim i myślę, że też to było złe, ponieważ przez to właśnie ten zwód nie był aż tak dopracowany i w meczach albo na treningach w klubie bałem, bałem się po prostu wykonać ten zwód, ponieważ myślałem, że to mi nie wyjdzie, a tak właśnie być nie powinno. Trzeba pracować nad tym nawet przez godzinę lub więcej, jeśli chce się mieć to wszystko no, opanowane do perfekcji. Ale oczywiście nie było tak, że na przykład wychodziłem na boisko i nic z tego nie było. Po prostu no, wykonywałem to w inny sposób, no i, no i to wszystko tak załapałem jakoś, nie wiem, po miesiącu lub dwóch miesiącach. Lecz gdybym wykonywał to w taki sposób, to może już e, byłbym lepszy i to o wiele. Lecz cóż, na swoich błędach też trzeba się uczyć. Nie wszystko się też przewidzi i myślę, że jak ja wrócę po tej kontuzji, to będę o tysiąc razy lepszy niż byłem przedtem.
Uwaga, i w tym ćwiczeniu zobaczyłem taką ciekawą usterkę, która spowodowała moja kontuzja. Było to tak, ponieważ wiadomo, moja prawa noga jest bardziej stabilna niż lewa, ponieważ wiadomo, lewe kolano było w operacji i to było w taki sposób y, przez cały czas przy tym ćwiczeniu, y, odkąd jestem w kontuzji, to wykonuję, że lewa noga prowadzi piłkę, no a prawa tylko stabilizuje, no i nic nie robi. No wiadomo czemu, z tego powodu, no że po prostu y, staram się dbać no, o lewe kolano i obchodzę się z tym jak z jajkiem. No ja po prostu myślałem, że jak na przykład będę przez cały czas stać na lewej nodze, no to sobie coś złego zrobię.
No i właśnie przez to zrobił się taki problem, no że właśnie moja lewa noga lepiej panuje nad piłką niż prawa, ponieważ dzisiaj już było lepiej z lewą, ponieważ ją bardziej wzmocniłem i robiłem w taki sposób, że chciałem przez chwilę, aby piłkę przez cały czas prowadziła prawa noga. No i właśnie zobaczyłem przez to wielką różnicę. Prawa noga w ogóle sobie nie radziła, a jeżeli chodzi o lewą, no to było wręcz idealnie. Były takie fajne, małe dotknięcia oraz bardzo fajne panowanie. No a no u prawej nogi wręcz przeciwnie, więc cóż, jak będzie następny trening, to po prostu będę musiał sobie bardziej popracować nad prawą nogą. I możecie zauważyć też, że wykonując to ćwiczenie z talerzykiem przed sobą, patrzę się na piłkę oraz na talerzyk i dzięki temu myślę, że będę lepszym zawodnikiem na boisku, ponieważ będę więcej widzieć i myślę, że to jest bardzo dobry pomysł i teraz na każdym treningu będę sobie co innego wymyślać lub będę te ćwiczenia powtarzał, lecz będę od siebie więcej po prostu wymagać. Mam nadzieję, że mi to coś da na boisku. I cóż, Was też zachęcam, abyście to ćwiczyli.
Chciałbym przekazać, że jeszcze była taka jedna sprawa, na którą cały czas się zastanawiam. Na razie teraz niestety nie mogę wam powiedzieć, ponieważ wiadomo, niektóre rzeczy w internecie się mówi, a niektórych się nie mówi. Po prostu, gdybym to powiedział, to po prostu mogłoby mi to zaszkodzić. Ale myślę, że jak już dojdę do całego rozwiązania, to wtedy z wami się tym podzielę, lecz myślę, że już całe rozwiązanie znalazłem. Więc tyle, no po prostu chciałbym się tym z wami podzielić. Aha, i wiem, że też możecie mieć do mnie pretensje, że na przykład nie umiem ułożyć pełnego zdania, jeśli na przykład opisuję ćwiczenia i jest trening, ale powiem wam, że, że w taki sposób tego nie robię, że na przykład czytam z kartki, tylko ja to mówię na spontanie zupełnie, ponieważ nawet mi się tego nie chce robić, a po drugie tak czytając z kartki to jest według mnie nienaturalnie, więc myślę, że w taki sposób będzie lepiej.
Cóż, i tyle. Też chciałbym przekazać, że jestem zadowolony z postępu, jeśli chodzi o kolano na przykład. Mogliście zauważyć, że przy tym driblingu już to tak lepiej wygląda, yy, oraz też yy, jeszcze, yy, jeszcze też yy, podania były bardziej mocne. Czuję się w taki sposób, jakbym już mógł wykonywać strzały, lecz fizjoterapeuta na to mi nie pozwala. A jeżeli nie pozwala, to po prostu tego nie wykonuję, ponieważ boję się o swoje zdrowie, więc no wiecie, jak to jest. I cóż, ze względu na swoje sprawy, to wstawiam ten odcinek wyjątkowo w poniedziałek. Teraz jest niedziela, godzina dwudziesta trzecia. Za chwilę idę sobie na stację po picie. I cóż, widzimy się jakoś za tydzień lub dwa. Zobaczymy, jak to będzie, ponieważ też zależy, czy będę mieć czas na nagranie odcinka. I cóż, myślę, że wszystko idzie dobrze. Na razie.